Nie od dziś wiadomo, że Redzi lubił sprawiać nam niespodzianki. Nowe patche, endingi oraz unikalne przedmioty, które możemy zdobyć w grze. Dziś chcę się skupić na tym ostatnim i pokazać Wam, gdzie i jak możecie je zdobyć. Zapraszam do oglądania. Pierwszą ikoniczną broń możemy znaleźć w Heywood. Nie będzie to trudne, gdyż na mapie możemy znaleźć znaczek z zadaniem pobocznym. Gdy dotrzemy na miejsce, wystarczy przeskoczyć przez ogrodzenie, a naszym oczom ukaże się zmarła osoba oraz sama broń Skippy. Gdy ją podniesiemy, broń zacznie mówić.
Wykryto nowe linie papilarne.
Sposób, w jaki poprowadzimy dialog, nie ma znaczenia, lecz na samym końcu mamy dwie opcje do wyboru. Pseudopacyfista oraz bezduszny morderca. Tryb pseudopacyfisty skupia swoje strzały na nogach, a tryb bezduszny morderca na głowie przeciwnika. Wybór należy do Was. Kolejną ikoniczną broń możemy znaleźć w Arasaka Industrial Park. Żeby zdobyć tą broń, musicie wejść na teren Arasaki, a następnie iść przed siebie do ostatniego kontenera po prawej stronie. Gdy będziecie już w kontenerze, musicie rozbroić ładunek wybuchowy, a następnie spojrzeć się w lewo. Broń nazywa się Prototyp Shingen Mark V. Broń ta może namierzyć do trzech celów jednocześnie, więc jeżeli gracie pod bronię typu Smart, jest to naprawdę świetny wybór. Ostatnią rzecz, którą możecie znaleźć w grze, nie jest broń. Jest to kurtka Davida Martineza, głównej postaci serialu Cyberpunk Edgerunners. Żeby ją zdobyć, musicie udać się pod Megablok H4. Znaczek z zadaniem pobocznym będzie widoczny na mapie. Jeżeli się tam udamy, na ścianie możemy zobaczyć charakterystyczny znak Davida, a obok w koszu na śmieci odtwarzacz Braindance. Gdy to obejrzymy, możemy zobaczyć napis. To tylko kolejna opowieść ku przestrodze. David Martinez nie posłuchał. 2076. Po obejrzeniu Braindance'u musimy napisać wiadomość do El Capitana. Gdy to zrobimy, musimy poczekać, aż napisze do nas Falco, były członek ekipy Davida. Falco daje nam znać, że to, co o nich słyszał, to już przeszłość, lecz uważa on, że V jak i David mają ze sobą więcej wspólnego, niż mu się wydaje. Następnie napisze nam wiadomość, że zostawił coś El Capitanowi. Po tej wiadomości musimy się udać do El Capitana, a za nim czeka na nas kurtka Davida Martineza. Przyznajcie, że w grze wygląda tak samo świetnie jak w serialu. Na dziś to wszystko. Dziękuję każdemu za oglądanie do końca. Zachęcam również do zaobserwowania mojego profilu, żeby nie przegapić kolejnych odcinków.